Dzień dobry, Wojciech z tej strony, Garaż B trzysta jeden. Dzisiaj porozmawiam o pęsetach i niezastąpionej roli w modelarstwie kartonowym. Pęsety lekarskie do elektroniki, samozaciskowe, mniejsze lub dłuższe, wszystkie mają swoje zastosowanie. Dzięki nim możemy precyzyjnie pracować z małymi elementami, które trudno byłoby chwycić palcami. Pęsety pomagają nam dokładnie przytrzymać elementy podczas klejenia, co zapobiega ich przesuwaniu. Możemy też precyzyjnie ustawić detale nawet w trudno dostępnych miejscach. Samozaciskowe pęsety są szczególnie przydatne, gdy musimy trzymać coś przez dłuższy czas bez wysiłku. Dłuższe pęsety pozwalają dotrzeć do głębszych miejsc, a mniejsze idealnie sprawdzają się w drobnych pracach. Z pęsetami Twoje modele będą nie tylko bardziej precyzyjne, ale i szybciej wykonane. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam i zasubskrybuj mi, żebyśmy promowali modelarstwo kartonowe. Cześć, Wojtek z strony. Hej.